Vanquish czterysta czterdzieści. Wiele osób pyta o to urządzenie. To są urządzenia wieloczęstotliwościowe i w tej cenie, w tym segmencie nie mają konkurencji. Dzisiaj wieczorem Nailboard test, ja uprzedzę, lekkie zrobię spoiler, nie wypadł za dobrze. Nie ma tragedii, ale to nie są, nie jest idealny wynik. Mogłoby być lepiej, troszkę urządzenie jest za wolne, ale to zobaczycie w następnym filmie, subskrybujcie kanał, to jest dalej. Dla kogo jest skierowane takie urządzenie? Jeżeli chodzicie po słonej morskiej plaży, jeżeli chodzicie w ogóle po plaży i chcecie poszukać na brzegu, może trochę w wodzie, bo urządzenie nie jest wodoodporne, sonda jest wodoodporna, ale urządzenie, ryzykujecie zatopieniem urządzenia, to nie ma lepszego urządzenia w tej cenie. Dlatego, że ta technologia gwarantuje Wam niespotykaną stabilność pracy w tak ciężkich warunkach. Duża mineralizacja, jakieś gliny, ciężkie podłoża, słona morska plaża, Vanquish będzie najlepszy w tej cenie, dlatego że urządzenia wieloczęstotliwościowe, które stabilnie pracują na plaży, zaczynają się od ponad czterech tysięcy. C T X kosztuje dwanaście tysięcy, więc sześć tysięcy kosztuje Excalibur, więc za te pieniądze w tak niskiej, najniższej półce cenowej macie świetne urządzenie. Jakość wykonania. Wiele osób się śmiało, że on wygląda jak kanarek. Ja powiem szczerze, że też byłem zbulwersowany. Zobaczyłem to urządzenie, mówię, no kopia, kopia Garretta z linii Ace, no to w ogóle jakiś żart. Ale jakość wykonania jest zdecydowanie, zdecydowanie lepsza niż Garretta. E, wszystkie te dodatki w zależności od modelu, pięćset czterdzieści podświetlenie na przykład ekranu, jak robiłem testy, mnie urzekło, bo jest e, pomarańczowe, delikatne podświetlenie, nieregulowane w zasadzie e, i jest po prostu przydymione na noc, to jest rewelacja. On nie oślepia. Większość producentów robi e, takie wyświetlacze, w których po prostu to światło oślepia e, człowieka i to, mimo że jest podświetlenie, to chodzić w nocy się nie da. Taka jest prawda. Rozłożenie przycisków, prostota, to urządzenie nie wymaga instrukcji. Nie wymaga instrukcji. Po wyjęciu z pudełka w zasadzie uruchamiamy i chodzimy. Takie było założenie i te założenia się udało spełnić. Oczywiście największa wada, jaka jest, chociaż zupełnie ona nie, nie, nie będzie przeszkadzała w zależności od tego, gdzie będziemy szukać, to jest maskowanie sygnałów. Ale teraz tak, zastanówmy się, kto ma ekstremalny śmietnik z żelazem i z innymi śmieciami, tak żeby no, nie móc wykorzystać tego urządzenia. I u nas w okolicy, w Mazowieckim, większość pól jest taka, ale wystarczy wyjechać dziesięć dwanaście kilometrów, piętnaście poza Warszawę i te pola są czyste, tam nie ma sygnałów. E, oczywiście pamiętajcie o jednej rzeczy, bo obejrzy, obejrzycie Nailboard Test i powiecie, a nie daje rady. On działa na poziomie urządzeń typu Ace, prawda, Garretta. I moim zdaniem, jeśli porównamy do tych najtańszych urządzeń na rynku, to jest o klasę lepszy. Dlaczego? No, dlatego, że jest wieloczęstotliwościowy, stabilny, będzie w cięższych warunkach pracował, będzie pracował na słonej morskiej plaży, bardzo dobrze wykonany i ma świetne audio. Audio jest nie do pokonania, tu żaden Garrett, nawet A T Pro z tym audio nie jest w stanie się zmierzyć, dlatego że to audio jest miękkie i ono po prostu w dłuższym okresie czasu Na polu, kiedy mamy na, na przykład dużo do przeszukania, ono nie męczy. Jesteście cały czas wypoczęci, tak jakbyście pracowali z analogowym urządzeniem. Te dźwięki są po prostu miękkie, nie są agresywne. To jest kolejny atut tego urządzenia. Także no, macie jeszcze sondy do wyboru i tak dalej. Tu czterysta czterdzieści to jest fajna sonda dziesięciocalowa, nie dwunastocalowa, mniejsza. Uważam, że ona ze wszystkimi modelami powinna być dodawana. Jeśli chodzi o osiągi, bo ktoś się zapytał, mówi, no dobra, przekonałeś mnie, nie mam dużo śmieci, więc nie będzie mi to przeszkadzało. Będzie na pewno to lepsze o klasę od Garretta, Kanarka. Biorę takie urządzenie, no ale <laughs> powiedz mi, co mi da taka technologia, jaką da mi to, jaką da mi to przewagę po prostu nad innymi urządzeniami, czy on będzie głębszy, bo takie będzie pytanie, czy rzeczywiście mimo tych wszystkich zalet, czy to urządzenie będzie głębsze. Te wszystkie urządzenia są porównywalne. Tutaj nie będzie aż takiej dramatycznej różnicy, że ktoś powie, wow, rzeczywiście Multi-I Q jest głębsze. Nawet sam producent mówi, że jednoczęstotliwościowe urządzenie w pewnych sytuacjach potrafi być głębsze. Tylko to jest różnica centymetra, pięciu milimetrów, w zależności od ustawień, prędkości przemiatania, więc trudno te urządzenia w ten sposób porównać. Natomiast dostajecie ostatnią rzecz, która jest przewagą tej technologii Multi-I Q, stabilność wyświetlania I D. Mimo wąskiej skali, którą ma to urządzenie, ta stabilność powtarzania tych numerków, powtarzalność wyświetlania tych numerków jest większa niż w innych urządzeniach, gdzie te numerki skaczą i trudno jest podjąć decyzję. Oczywiście to jest błąd, bo większość rzeczy powinniśmy robić w ten sposób, że słuchamy dźwięku, a później patrzymy na wyświetlacz. No ale mózg ludzki jest trudno oszukać, więc większość z nas popełnia ten błąd, że pierw patrzy, później słucha. Tutaj te numerki są bardziej stabilne, czyli jeżeli to jest taki bardziej okrągły przedmiot, jaki lubią tego typu wykrywacze i lubi ta technologia, to w tym momencie te numerki stoją, są bardziej stabilne i już mamy dużą szansę. Oczywiście może być to podkładka stalowa, ale mamy dużą szansę, że to jest moneta. E, jakość wykonania, to powiedziałem, naprawdę, mimo tej, tego wyglądu i ktoś może powiedzieć, że to jest kanarkowate, rozsuwanie tej sztycy i jeszcze można go w miarę kompaktowo też złożyć. Nie będzie to e, tak bardzo kompaktowe urządzenie jak inne konkurencyjne urządzenia, ale naprawdę jest fajne i łatwe, przenośne. Szybkie są zamki, nie trzeba rozkręcać tych zamków, można szybko rozłożyć ten sprzęt. E, szybki unboxing, zajrzymy sobie do pudełka, potwierdzimy te słowa i to wszystko będzie w tym odcinku. No i na koniec wisienka na torcie, zobaczmy, co oferuje producent. Dostaliśmy urządzenie dzięki firmie Viking, która jest oficjalnym dystrybutorem tutaj Minelaba. To samo co w pięćset czterdzieści, jakaś tam dokumentacja, osłony. Fajnie, że dostajemy słuchawki przewodowe. W tej wersji w pięćset czterdzieści w tym propaku mamy możliwość słuchawek bez, bezprzewodowych. To są słuchawki przewodowe, dość estetycznie wykonane. Zobaczymy, jak z trwałością, to już jakby czas na polu, prawda, i spędzone godziny potwierdzą. Nie miałem okazji długo testować takich słuchawek. To, co powiedziałem wcześniej, tak naprawdę wykonanie tego urządzenia Nie jest złe. Mam oczywiście pojemnik na baterię, gdzie możemy sobie te baterie włożyć. Cztery, cztery alkaliczne paluszki, które dostajemy w zestawie z logiem Minelaba. Można sobie zostawić na pamiątkę. E, tak naprawdę, tak naprawdę jakość wykonania jest naprawdę przyzwoita. Mnie to bardziej odpowiada. Wszystkie przyciski są pod palcem, tak jak w pięćset czterdzieści. Naprawdę, no, oczywiście nie ma, nie ma sondy w tej chwili, więc on będzie narzekał, że nie ma sondy i, i, i nie będzie chciał mi tutaj dalej działać. E, Okej, no. Nie ma, nie ma tutaj, nie ma tutaj żadnych zastrzeżeń. Gumowana jest rękojeść, szybkie są zamki, jak widzicie, do tego stanu urządzenie jesteście w stanie w ciągu pół sekundy rozłożyć. Fajna jest sonda, ja pokażę Wam sondę, przełożę sobie to urządzenie. A, jeszcze, jeszcze kwestia podłokietnika. Ta regulacja też jest naprawdę bardzo fajnie zrobiona. Możemy w ten sposób złożyć to urządzenie, żeby, prawda, było naprawdę kompaktowe. To jest jednak zaleta. Mimo wszystko, mimo że to troszkę jest to z X P D U S a ściągnięte, ale wygodnie się reguluje i mówię, naprawdę szybko się składa, ewentualnie można po prostu szybciutko to wyjąć. To jest plus. Myślę, że mimo tego i zabawkowej stylistyki, jak wiele osób zarzucało, że, że, że niestety tutaj Minelab troszkę, troszkę, troszkę za bardzo skopiował, skopiował Garretta, to jednak ja, ja uważam, że, że, że poszli w dobrą stronę. Urządzenie jest lekkie, nie ma jakiegoś, jakiegoś specjalnego problemu z chodzeniem po polu, ono nie ciąży. Sonda nie leci do przodu. Troszkę mam tutaj zastrzeżenia jak zwykle i to jest bolączka tych urządzeń. Te uszy są dość cienkie, ale to wszystkie, nawet Equinox na to cierpi. Ale sonda dziesiątka, rewelacja, jeśli chodzi o wielkość. Super, fajnie to, fajnie jest to wszystko zrobione i dopracowane i tyle. Ja go złożę i zaraz Wam pokażę w całości i myślę, że to wszystko w tym odcinku. Jak się będzie Wam podobało, to subskrybujcie, piszcie, co sądzicie pod tym filmem. Może ktoś chodzi z takimi urządzeniami, niech się też podzieli z, z nami swoją opinią. No i tak wygląda urządzenie po, po złożeniu w całości. Widzicie, w miarę jest to kompaktowe rozwiązanie. Natomiast tak, w pięćset czterdzieści jest podświetlenie ekranu, tutaj w czterysta czterdzieści tego nie ma. Ale tak jak powiedziałem, to wszystko jest... On teraz się odstroił, żeby nie było zakłóceń. Zobaczcie, jak on jest stabilny. Oczywiście można wykręcić go na maksa, ale zapewniam Was, że w porównaniu z innymi urządzeniami to jest najstabilniejsze urządzenie, jakie w ostatnich latach miałem w ręku. Regulacja głośności, regulacja czułości, dyskryminacja, pinpoint, all, all metal, włącznik, wybór programu. W ciągu trzech sekund wiecie, o co chodzi w tym urządzeniu. Nie ma tutaj żadnej filozofii albo, albo specjalnych, specjalnych tajemnic. Także naprawdę myślę, że za te pieniądze technologia Multi I Q, jeśli ktoś nie pracuje w maksymalnym śmietniku, to sprawdzi się świetnie.